Hej, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z RimWorld. Do gry sobie wracamy. Sprawdzę, czy się nagrywa. Yy, powinno, mam taką nadzieję. Dobrze, yy, do gry sobie wracamy. Ostatnim razem nie pamiętam za bardzo, co zrobiliśmy. Oprócz tego muru chyba um, zrobiliśmy te wieżyczki. Haf, yy, chodź tu do dzika i go zabij, skoro on śpi. Ja w ogóle to nagrywam drugi raz, bo y, siedzi dzisiaj ze mną w pokoju moja dziewczyna i mnie tak wkurzała, tak mnie denerwowała, że ten odcinek się do niczego by nie nadawał. Także... Yy, ała, no. Także muszę nagrywać to na nowo. Yy, bo po prostu, no, to było bez sensu. Yy, o, jest jakiś lag, prawdopodobnie jacyś goście albo jakiś statek będzie przelatywał. Są goście, dobrze, jak na razie wszystko jest to samo, nagrałem pięć minut dosłownie. Um, pamiętam, że musieliśmy, chcieliśmy sobie zrobić ścianę wokół tego wszystkiego, e, ponieważ chcę mieć po prostu drugie jakieś pole uprawne, czym prędzej zrobione. E, I tak jak mówiłem, prawdopodobnie te pola uprawne ze sobą połączę, czyli zrobimy coś takiego po prostu. O. Jakoś tak to zrobimy, tak to... Te ściany będziemy anulować, te ściany zburzymy. Oczywiście te pole uprawne nie będzie tutaj w tym miejscu, tutaj prawdopodobnie tylko i wyłącznie położymy parę grzejników i nic więcej, ale mówię, niech będzie po prostu łatwe przejście pomiędzy tymi dwoma polami uprawnymi, żebyśmy nie tracili czasu, jak na przykład jakiś kolonista będzie chciał przejść tu albo tu. Mało mamy lekarstw, no lekarstw mamy bardzo mało, ale no nadal <laughs> nikt nie jest dobrym rolnikiem, brakuje nam osoby, która mogłaby Hillroota ym, sadzić. Patton jest najbliżej tego, Patton ma szósty poziom uprawy. No, dopiero co wbiłem ten szósty poziom, jeszcze sześć tysięcy punktów, żeby wbić e, na poziom siódmy. Od ósmego chyba dopiero możemy mm, korzeń leczniczy, tak, korzeń leczniczy dopiero od ósmego poziomu możemy hodować, to jest strasznie e, wysoki poziom. No jest trochę słabo, ale no mam nadzieję, że sobie damy radę. W ogóle wiecie co, dołożę sobie trochę baterii, chociaż nie, więcej baterii mi na razie jest niepotrzebne, super. Usterka spowodowała, że straciliśmy naładowane baterie. Świetnie, oczywiście musiało się stać coś dobrego. Gdy ostatnio nagrywałem te pięć minut, e, zwierzę padło. A, e, jego ulubiony ten. E, Woody. E, jak nagrywałem przed chwilą, miałem statek handlowy, dzięki któremu mogłem kupić sobie masę komponentów. I kurde, on się teraz nie zdarzył, zamiast tego e, wybuchł nam kabel. No <laughs> słabo trochę. Ale nic na to nie poradzę. Niestety musiałem nagrywać od nowa, także no mówię. Trochę dupa wyszła. O Jezu, bardziej mam tu strasznie mało przestrzeni, ponieważ tu jest konsola łączności, a tu jest ściana, także on się będzie bardzo źle czuł.
Jest temperatura... A, już się kończy zima, świetnie. Jest temperatura dodatnia, także zaraz śnieg zleci z mapy. Ja się z tego cieszę, że śnieg zaraz zleci z mapy, e, ponieważ nasi koloniści będą się po prostu szybciej poruszać po mapie. Jak jest śnieg, to wszyscy się wolniej poruszają. No, a oczywiście już wam tłumaczyłem, że wolniej poruszanie się to e, strata czasu. Wieżyczka nam padła, musimy ją trochę komponentami naprawić. Komponentów mamy dużo, mimo wszystko i tak chciałbym ich znacznie więcej kupić. Szkoda, że ten statek się teraz nie trafił, no. Mamy mega dużo metalu. Ej, wcale to nie jest tak dużo. Tyle metalu to jest zaledwie pięćset? Serio? Ale lak, ale lak straszny. E, jakiś handlarz protez e, przelatuje. A, to wtedy był handlarz tych komponentów, teraz mamy handlarza protez po prostu. Handlarz protez nam się za bardzo nie przyda chyba. No, ale możemy spróbować, no zobaczymy, co ma do sprzedania. Huh. Nie ma nic ciekawego tak naprawdę. Bioniczne protezy są zbyt drogie, żebym miał w ogóle kasę je kupić. Nic mu nie mogę sprzedać, nic od niego innego kupić nie mogę. Leki mogę od niego kupić, ale one są zarąbiście drogie. No kupię ich trochę, kupię ich dosłownie ze cztery, nie więcej, bo nie stać mnie najwięcej. Lepsze te cztery będzie niż nic. A my wracamy do e, budowy. Drzwi tu są założone już w więzieniu, także bardzo fajnie. Niedługo skończymy robić mm, ten drugi uprawny obszar, z czego również się cieszę. Na razie dwa grzejniki powinny starczyć, bo i tak mamy temperaturę dodatnią. E, jeżeli temperatura wskoczy na dodatnią już e, też w nocy, po prostu, nie wiem, zrobię takie pole uprawne w tym miejscu. Sądzę, że takie duże pole uprawne na pewno się przyda. Będziemy mogli hodować na przykład kukurydzę. Kukurydza, tak wiele razy mówiłem, jest najlepszą rośliną do hodowania chyba. Albo w tym miejscu takie mega duże po prostu pole uprawne, żebyśmy mieli masę żarcia już na zimę, żebym nie musiał tyle zwierząt zabijać. Bo zwierzęta, jasne, to jest spoko um, źródło jedzenia. Natomiast czasami, i to prawdopodobnie tak jak teraz, nie dobra, teraz mamy strasznie dużo jakichś jelonków, ale czasami no nie ma po prostu tych zwierząt na mapie. I no nic nie zrobimy, żeby one się pojawiły. One się pojawiają losowo. Szczególnie w tych właśnie klimatach bardzo ciepłych, bądź też bardzo zimnych. Często no, zwierząt po prostu nie ma. <clears throat> Także lepiej się zabezpieczyć, lepiej mieć więcej tego żarcia już w lodówce, jeżeli chodzi o warzywa. Paton, gdzie jesteś, Paton? Paton śpi. E, zaraz jak Paton wstanie, sprawdzimy, czym oni chcą handlować. Haruka, dziwnie się nazywa. Boże, nie idzie im w ogóle polepszanie reputacji z tymi kolonistami, no. Mają do sprzedania tyle co nic i mają kasy tyle co nic. Zioła lecznicze sobie mogę od nich kupić. One są dosyć tanie, także zawsze ja będę kupował. A sprzedamy wam jakieś tam głupie rzeczy. Oszczep jest zupełnie niepotrzebny, łuki, po co nam to? I tak z tego nie będziemy korzystać. Te płaszcze zimowe zepsute już. Poza tym i tak płaszcze zimowe zaraz nam nie będą przydatne kompletnie. Maczuga z metalu. Nie, maczugi z metalu zostawimy sobie, ponieważ E, będziemy mieć niedługo taką stację, w której będziemy mogli wszystkie metalowe bronie zamieniać na stal, co jest bardzo przydatną sprawą. Co teraz badamy? Lepsze wieżyczki krótkozasięg-, krótkozasięgowe. Trochę to pewnie zajmie, nie wiem, Freddy ciągle myśli, ale Freddy nie jest naszym głównym naukowcem. No, Freddy ma poziom dziesiąty badań, natomiast taka Patton ma dwunasty, Miętka ma trzynasty. No ale Freddy po prostu nie ma co robić. Dobrze, zawsze lepiej jedna osoba niech e, myśli nad badaniami jak żadna. Chciałbym sobie dorobić jeszcze jeden stół, gdyby on nie był taki drogi. Serio, ten stół do badań jest tak cholernie drogi, że no jakoś tego nie widzę, po prostu nie chcę tego robić. E, dobrze, nie ma i tak już temperatury minusowej, także możemy rozebrać tą ścianę i możemy sobie zrobić kolejne pole uprawne. Na tym polu uprawnym będziemy e, hodować kukurydzę. Chociaż wiecie co? Nie będę dał tutaj pola uprawnego na razie. To wyłączę. Prąd już doprowadzę ogólnie. Natomiast e, pole uprawne zrobię prawdopodobnie tutaj dopiero jak nadejdzie zima. E, zaraz, no mówię, temperatura już przez e, cały czas e, i dnia, i nocy będzie dodatnia, także będę mógł hodować wszystkie rośliny na zewnątrz i no, niepotrzebne mi jest zupełnie e, coś takiego, takie pole uprawne. Nie chcę wydawać kasy po prostu na lampy słoneczne i tyle. No dobra, zróbmy obszar. Growing zone jakiś taki. Bardzo duży, naprawdę. Na kukurydzę, ona będzie bardzo długo rosła. Natomiast mówię, jak urośnie już, to sądzę, że z takiego pola będziemy mieć ponad tysiąc kukurydzy. Tutaj później dorobię drugie pole kukurydzy. O, ktoś się źle czuje? Naprawdę, Miki? Czuje się strasznie lekko boli. No, nic innego po prostu nie ma. Niskie oczekiwania, o kurde. Czyli kolonię mamy na tyle bogatą, że oni mają plus dziesięć do nastroju zawsze, tylko będą mieć czasem... E, nie mają znacznie plus piętnaście, tylko mają czasem plus dziesięć. Szkoda trochę. W ogóle ktoś powiedział, żebym zrobił większą jadalnię, ponieważ koloniści często jedzą bez, um, nie przy stole. E, to nic nie zmieni. Jeśli kolonista, przypuśćmy, jest w tym miejscu e, i on jest głodny, on po prostu zje sobie sam. Natomiast jeśli kolonista, no mówię, jest dosyć blisko um, naszej jadalni, tak jak oni mają sypialnię, to wtedy podejdzie po prostu do najbliższego stołu i tam sobie zje przy stole. Czemu tu nikt nie sprząta? Kto jest od sprzątania? Nikt. Miki jest od przenoszenia i sprzątania. Mamy za, za dużo osób od przenoszenia. Wiecie co? Bo oni tak... A, Nate zaczął sprzątać. Ciekawe. Nate? Sprząta zamiast przenosić? Może wezmę mu tragarza na czwórkę.
Hmm. No, Nate'owi przeniosę tragarza na czwórkę. Nie, dobrze, niech będzie na trójkę, to będzie na dwójce, to na dwójce, to na dwójce. O, tak zróbmy. I teraz wszystko ok. Czyli Nate będzie robił wszystko to, co zawsze robił, tylko nie będzie potem przenosił rzeczy, tylko sprzątał, jeśli nie będzie miał co robić. E, tak naprawdę tyle. Temperatura jest nadal minus pięć, czyli tutaj no, nic nie będzie rosło nada-, nadal. E, ale no mówię, sądzę, że to dosłownie trzy cztery dni max i znowu zacznie się e, sezon. O, Megaterium się otruło ziemniakami, trudno. E, no mówię, trzy cztery dni i na nowo zacznie się sezon, w którym będzie ciepło. Tu w ogóle temperaturę możemy zwiększyć już na dwadzieścia jeden stopni Celsjusza standardową. Tutaj temperatura się trzyma bez problemów. Jak jest tyle takich e, kratek wentylacyjnych, ona zawsze będzie skakać, nigdy się nie będzie trzymać na dwudziestu jeden stopniach. Mamy pięć osób bezczynnych, serio, nie mamy co robić w ogóle. E, dobrze, skoro mamy dużo materiałów, mamy bardzo dużo stali, e, doróbmy więcej obrony. I zrobię to, co chciałem zrobić, czyli dwie drewniane pułapki e, z obu stron przy wejściu. Czemu tego dzika oni nie biorą? Mm. I doróbmy parę wieżyczek. Wieżyczki powinny być z boków ustawione, jak dla mnie. Sięgnijmy je prądem wszystkie. Hmm. Ta wieżyczka jak wybuchnie, możliwe, że przerwie um, tutaj prąd i to mi się nie podoba. Dołożę ten prąd w taki sposób, z każdej strony do ściany, że jeżeli no jakimś cudem wieżyczka rozwali kabel, będzie można zawsze ją mm, zmienić je jakby, o, przełączyć i ona będzie podłączona do innego kabla, który akurat będzie miał y, prąd. Oprócz tego, że damy tutaj parę wieżyczek, chcę mieć parę miejscówek dla kolonistów. Nate się teraz źle czuje? Naprawdę? Pewnie przez tego kota. Zwierzę padło, tak, no, odrzucone jeszcze przez Miki. Ale jesteś optymistą, masz nudną sypialnię, się z tego cieszysz, bo jesteś ascetą, fajnie. E, dobrze, tak jak mówiłem, chciałem jeszcze zrobić parę miejsc dla naszych kolonistów. E, I zrobię sobie po prostu parę worków z piaskiem. Ci koloniści będą tutaj stali za workami z piaskiem. Natomiast chciałem zrobić sobie jeszcze to. Gun Complex jest bardzo fajną sprawą dla kolonisty, który na przykład nie ma broni dobrej. Mm, on po prostu tutaj stanie i broń ma zapewnioną za darmo. On sobie, wiecie, przy tym stoi. E, tutaj jest taka broń zamontowana, jakiś e, machine gun. Po prostu dana osoba bez broni może do tego podejść e, i z automatu atakować, jak wieżyczka po prostu. No ale się Nate źle czuje? No nic ci nie poradzę, Nate'cik. Dobrze, Nate, skoro nie masz co robić, Stark, co ty robisz? Idziesz na spacer. Czemu za kolonię? Skoro nie masz co robić, ja widzę tutaj niedźwiedzia grizzly, który mi się nie podoba kompletnie. Ale poluj na niego od tej strony, żeby wieżyczki go strzeliły od razu. Natomiast ty, Stark, przejdź tu, żeby on cię czasem nie uderzył.
O to mi chodziło właśnie. <laughs> Przyspieszone było ostro. Um, gdy niedźwiedź po prostu się rzucił na Nate'a, wszystkie wieżyczki naraz wystrzeliły i on od razu padł. Dobrze, to teraz możemy się zająć wykończaniem kolonii. Mamy bardzo dużo drewna, ale drewna potrzeb- będziemy potrzebować znacznie, znacznie więcej. Także ja zaznaczę dużo e, drzew do wycięcia, natomiast my zaczniemy robić podłogi. E, drewnianą podłogę załóżmy wszędzie. Widzicie tutaj, to jest naprawdę nieduży obszar, a kosztowało nas pięćset drewna, także strasznie dużo. Drewnem wyłóżmy to, drewnem wyłóżmy wszystkie pokoje, żeby nasi koloniści się lepiej czuli. Mówię, masa drewna na to pójdzie, masa czasu również, ale sądzę, że się będzie opłacało. Dzięki temu po prostu będzie ładniej wszędzie. A jeśli jest ładniej wszędzie, nasi koloniści się znacznie, znacznie lepiej czują, bo im po prostu statystyka piękna, o właśnie tutaj widzicie, ona jest dosyć nisko. Brzydkie otoczenie, często im po prostu nastrój przez to spada, a tak to jeśli będzie wszędzie ładnie, będą mieli dodatkowy bonus do nastroju, z czego się będę bardzo cieszył. Świetnie, rośnie. Od szóstego dnia wiosny. A, na razie nie rośnie. Czyli będziemy musieli jeszcze czekać jakieś trzy dziewięć dni. E, tutaj mamy jajo. Jajo to jest ten jakiś narkotyk. Natomiast ja tego narkotyku prawdopodobnie nie chcę hodować. Hmm, ale to jest fajna sprawa. Pole uprawne możemy zrobić takie całoroczne tutaj. I prawdopodobnie takie pole uprawne zrobię. Tylko to pole uprawne nie będzie rośliną do jedzenia. Nie wiem, co mogę zrobić. Nie chcę mieć na pewno smoke leafa, czyli nie chcę mieć marihuany jakby. Psychoid nie wiem, do czego jest potrzebny, ale z chęcią bym e, robił narkotyk Wake Up. To jest narkotyk, dzięki któremu nasi koloniści więcej pracują, nie muszą tyle spać. E, ale kurczę, i tak chyba nikt nie ma wystarczającego <laughs> poziomu rolnictwa. Mówię, ta Paton, ja chcę, żeby miała przynajmniej siódmy poziom, żeby mi mogła chmiel um, tutaj sadzić. Ale właśnie, możemy zrobić coś takiego. Sprawię, żeby ona tutaj sadziła bawełnę, przypuśćmy. Niech będzie, byle co, kompletnie, mówię, bez różnicy, co ona będzie tutaj miała sadzić. E, natomiast ona to posadzi, zmienimy roślinę, ona wszystko zetnie, na nowo posadzi i dzięki temu będzie jej e, rósł poziom e, rolnictwa. Dzięki temu szybciej się znacznie nauczy. Także ja to czym prędzej chcę zrobić. Wszyscy mają rolnika na minimalnym poziomie, także wątpię, żeby się zajmowali rolnictwem. Wszyscy prawdopodobnie wpierw będą chcieli robić e, te ściany, fu, ściany, podłogi. Widzicie, jak ona sadzi teraz? Uprawa jej rośnie. Bardzo wolno, strasznie wolno jej to rośnie, ale mówię, chociaż siódmy poziom, żebyśmy mogli chmiel e, hodować. Jeśli będziemy mogli hodować chmiel, dzięki temu będziemy mieć masę piwa. Piwa i tak mamy bardzo dużo, mamy sto czterdzieści sześć sztuk piwa. Tam sądzę, że starczy na jakieś pół roku nawet.
E, natomiast ja chcę mieć po prostu zapas. To się znowu źle czuje, Nate się nadal źle czuje. Kiedy mu zniknie to, że zwierzę jego padło? Aż dwanaście dni, bardzo dużo. Czujesz się dzisiaj źle, ale sądzę, że z Nate'em nie będzie problemów, on jest optymistą, także poniżej tej drugiej kreski mu nigdy prawie, pra, pra, <laughs> prawdopodobnie nastrój nie spadnie e, i tak naprawdę tylko o to chodzi. No ma już niby na dwóch tysiącach tą prawę. Zawsze coś. Do siedmiu tysięcy nie, no to jakoś dobiję, sądzę, że parę dni. E, wilk, pozbądź się wilka, Nate. Czym prędzej. E, nie chcę, żeby wilk nam chodził po kolonii, ja tu zapiszę w razie czego. Jak będziesz potrzebował pomocy, to ci Freddy tutaj pomoże. Co ty robisz? Czemu tak blisko się ustawiasz? Poluj na niego, idioto. O to chodziło, wilk się wkurzył. Atakuje Freddy'ego. Opatrzcie na to, naprawdę Freddy'ego atakujesz? Nie spodziewałem się. No to tak naprawdę lepiej, bo... Mm, Nate jest lepszym strzelcem znacznie jak Freddy. Miętka, nie przechodź tu. Stark, ty również. Możesz już Freddy wyjść. Hav, wracaj do pracy. Świetnie, wilk padł. Wszyscy mogą wracać do pracy. Zawsze trochę mięsa z niego będzie. No mówię, jedzenia jakoś specjalnie nie potrzebujemy. Mamy jedzenia na tysiąc osiemset posiłków prawie. E, jakie tysiąc osiemset? sto osiemdziesiąt posiłków. Także no, to jest z pół roku prawdopodobnie dla nas. No i się zdarzyła bardzo niefajna rzecz. No nie. Malaria. A, nie lubię malarii. A czemu? Bo nasi koloniści będą potrzebowali e, sztuki e, medycyny raz na jakieś dwa dni. Albo nawet raz na dzień. Sobie wyobraźcie, jak szybko nam te jedyne siedemnaście sztuk leków zleci. To jest chore. Krwiożercza sfora. Krwiożercza sfora Mawu wkroczyła do regionu. Będzie wędrować po, po okolicy, poszukując ludzkiego mięsa. Jezus Maria, ile tych mawołów tu jest! Dobrze, musimy się jakoś przygotować na atak tych mawołów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem mawołów. One mają strasznie dużo zdrowia. Ale dobrze, żaden kolonista raczej nie będzie wychodził na zewnątrz. One wejdą głównym wejściem, czyli się zabiją. W ogóle wszystkie pułapki, automatycznie uzbrojenie. Ojej, mawoły. Atakują tędy? Nie, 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 nie. Freddy, naprawiaj to. Czym prędzej. Szyb, szybko, szybko. Jesteś dobry z yy, budowania? Nie, jesteś beznadziejny. Nate, szybko. Ty jesteś genialny z budowania. Freddy, Nate. Napraw to. Na... O, jest! Dały sobie spokój, świetnie. Będą wchodzić głównym wejściem. E, także do głównego wejścia. Na przykład ty, Freddy, do tego gun kompleksu przejdź. Miki, nie masz broni, także się nie przydasz. Um, Miętka, ty masz dobrą broń, natomiast jesteś chora, to wolę, żebyś sobie leżała i odpoczywała. Um, Patton, ty się też na nic nie przydasz. Half, a, od biedy możesz być, dobrze.
Znowu idą atakować drzwi! Nie! Szybko, naprawiaj to. Dobrze, Nate raczej da radę to naprawić. One nie wejdą tymi drzwiami. One będą musiały wejść tym głównym wejściem. No nie, nie ma bata, żeby weszły głównymi drzwiami po prostu. Nate, ty również się przydasz. Do obrony. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja zrobię w razie czego zapis. Sądzę, że damy radę. No kurczę, mamy cztery wieżyczki ulepszone. E, mamy parę pułapek, one dużo nie zrobią, ale zawsze coś. Trzech kolonistów na stanowiskach do strzału. Ej, ale ta broń jest świetna. Ten gun kompleks. On nie zadaje dużo obrażeń, ale on strzela non-stop. To jest świetne. E, właśnie to jest minus wieżyczek, że widzicie, one strzelą serią, masę, przypuśćmy, tych mawołów zranią, ale potem nie mają co robić kompletnie. Ekstra, bardzo fajnie wyszło. Ja jestem zadowolony. Jeszcze jeden mawół, tak naprawdę z tym ostatnim mawołem poradzą sobie wieżyczki, także już wszyscy nasi koloniści mogą iść spać. Odpocznijcie sobie, należy wam się. Na jakim tu łóżku leżysz? Na zwykłym. Zwykłe łóżko ma czynnik zdobywania odporności sto dziesięć procent, a bardzo dobre na przykład sto dziesięć. Dobrze, to, to się niczym nie różni oprócz wypoczynku, byleby nie odpoczywali na łóżku e, beznadziejnym. Ty jesteś chory? Tak, ty jesteś chory, ty masz malarię. Jakie masz łóżko, Stark? Dobre, dobrze, to nie ma różnicy. Ile nagrywamy? Nagrywamy dwadzieścia minut. Ale z nich będzie mięsa, to jest chore, jeszcze więcej mięsa będę miał jak miałem po prostu. Ciągle mówię, że tego mięsa mam strasznie dużo i no mówię, teraz to już... Ach. Nie będę miał miejsca nawet na magazyn, muszę ciągle puszczać magazyn na mięso. Nie sądziłem, że mi zabraknie miejsca w lodówce na mięso, serio. Ale się Stark beznadziejnie czuje, jest w ciasnym miejscu, brak mu rozrywek, bo jest chory w końcu, jest głodny. Stark, pobaw się trochę. Um, zaraz, Miętce i Starkowi zrobimy harmonogram na relaks. Miętka oraz Stark. Dwie godziny dziennie. Teraz powinni to robić. Wsta- wstawaj, wstawaj, baw się. Medytujesz, świetnie. <clears throat> Ty zjesz i oglądasz sobie gwiazdy, świetnie. Bawcie się, bawcie, bo jesteście chorzy i bez tych rozrywek będziecie się źle czuli. Boże święty, Patton, jak ty się świetnie czujesz. Poślubiłaś Frediego, masz miesiąc, miesiąc miodowy, seks, niskie oczekiwania. Opinia męża Frediego, jesteś szczęśliwa, czujesz się świetnie, jest ci wygodnie. Dawno nie miałem kolonisty, który ma sto procent um, samopoczucia. Strzelaj w Mawoła. Dobij te mawoły, Nate, wszystkie, bo tu chyba dwa mawoły jeszcze zostały. Trochę źle się czujesz, ale nic wielkiego raczej się nie stanie.
Ciągle się czujesz strasznie, nie rozumiem tego, no. Ale nie, serio, sądzę, że nie będzie problemów z nastrojami naszych kolonistów większych. Oni ciągle tak troszkę spadają na ten poziom taki średni. Natomiast to nie, nie jest nic złego. Ile mamy drewna? dwieście zaledwie. No mówię, masa drewna, z tysiąc drewna poszła na, na podłogi, także no dużo. Doróbmy podłogę również tutaj. Skoro mamy tego drewna dużo, no to mówię, możemy sobie na to pozwolić. Paton. Ile ci zajęło, ile ci dało e, sianie tych wszystkich roślin? Jesteś na poziomie trzech tysięcy dopiero, strasznie mało. E, muszę ci zmienić znowu roślinę. Będziesz miała tutaj do sadzenia teraz malinę na przykład, nie? A czy zyskujesz poziom za ścinanie? Nie, nie, nie zyskujesz, ale nowo sadzisz, także no... Mówię, w końcu ona się nauczy, strasznie wolno to idzie, że nie mamy po prostu osoby, która, wiecie, zapalona w byciu rolnikiem chyba, ani jednej. Mamy Nate'a, ale ja nie pozwolę, żeby Nate był rolnikiem. Nate jest po prostu zbyt dobrym kolonistą. On potrzebuje po prostu być strzelcem, on potrzebuje być budowniczym. Jest w tym wszystkim zbyt dobry, nie będę na nim tracił czasu na bycie zwykłym rolnikiem jakimś, nie? Parę tu rzeczy wykopiemy, żeby było po prostu ładniej w naszej kolonii. Musimy tylko zaznaczyć, że ten obszar będzie bez dachu, żeby no nie daj Boże na nich dach nie spadł. Jak będą wycinali tyle kamienia. Z energią nie mamy jakichkolwiek problemów. Przy dwóch włączonych lampach słonecznych, które niedługo będą wyłączone, bo zaraz się zacznie sezon e, zwykły. Nate, kurczę, ciągle się źle czujesz. Nawet ci nastrój spadł prawie poniżej tej drugiej kreski. To zwierzę padło, to musi, kurczę, czym prędzej minąć, ale to aż jedenaście dni zajmie. No. Trochę się z tym zejdzie. Gdzie jest w ogóle stół do... A, tutaj jest stół rzeźniczy. Nie ma miejsca już na te bawoły, Boże święty. Kto jest naszym w ogóle... Mm, kucharzem? Kucharzem jest Stark. Stark, to czemu ty nie ćwiartowałeś tych e, zwierząt? Koloniści potrzebują leczenia, a my nie mamy medycyny? Nie, mamy. Starka niech ktoś wyleczy. E, Patton, ty jesteś chyba dobrą lekarką. Patton nie jest lekarz. A, dobrze, jednak nie. Lekarką jest Stark. O, Freddy jest lekarzem. Dobrze. Ulecz Starka, bo tego potrzebuję. Mamy nadal mało lekarstw i trzy osoby się źle czują. Fuck. Stark oraz Miętka się również źle czują. Zjadłaś surowe jedzenie? Czemu nikt nie robił? O Boże, Stark jest chory, a on jest naszym jedynym kucharzem, dlatego nikt nie robił jedzenia. Ale jestem idiotą. Nate, jesteś naszym głównym kucharzem teraz.
Zanim nawet wstaną inni. pięć minut jeszcze. Zanim nawet wstaną, wstaną inni, e, musisz zrobić parę posiłków, bo no, oni zaczną jeść surowe jedzenie, a nie chcę, żeby jedli surowe jedzenie. Awaria znowu wieżyczki, trochę słabo, ale cóż poradzę. Ale jestem głupi, zapomniałem, że on jest naszym jedynym kucharzem i wszyscy jedli surowe jedzenie, a teraz się dziwić, czemu oni mają słabe samopoczucie. Ile w ogóle nagrywamy? Nagrywamy dwadzieścia cztery minuty, no to jeszcze pięć minut nagrywania. Nate, rób posiłki! Oni nie mają co jeść. Haf, właśnie, Haf idzie zjeść surowe mięso, no to tak to ma nie wyglądać. Nie jedz ziemniaków, idioto. Nate ci zaraz zrobi posiłek. Ale Nate musi zasuwać, cały czas musi robić te żarcie. Stark, nie jedz! E, wiecie co? Tych posiłków powinienem zrobić trochę więcej, ich mam za mało. E, oni je robią do szesnastu. Także rób je do osiemnastu. Niech będzie po prostu zapas, jak oni będą chcieli jeść, to niech mają e, tych posiłków zapas na jakieś dwa dni minimum. Miętka, czemu ty się nadal źle czujesz? Masz tą malarię, ale wyleczyli cię. To czemu tylko przy tobie jest plusik, a przy takim Starku nie ma? Przerwany sen, brak rozrywek, ciasne miejsce. Przy tym miałeś się bawić rano. Medytujesz teraz. Dobrze, radość się zwiększy. Właśnie, nie mam jeszcze szpitala. Czym prędzej powinienem zrobić szpital. Kompletnie zapomniałem szpitalu. Szpital zróbmy przy naszej wytwórni piwa. Sądzę, że to jest dobre miejsce na zrobienie szpitala. Szpitalu, szpitala, nie wiem, sam nawet. Zróbmy drzwi. Doprowadźmy tutaj energię. No i tak, w szpitalu będziemy potrzebować podłogi ze srebra. Pójdzie na to srebra ogrom. Naprawdę strasznie dużo srebra na to pójdzie. Sprawdzę nawet, czy będzie mnie na to stać. Sterylne płytki. Ile z tego wyjdzie? osiemset dziesięć, osiemset dwadzieścia pięć srebra. Wydamy prawie całe nasze srebra, jakie mamy, na podłogę. Ale sądzę, że to będzie warte, bo no mimo wszystko, jeżeli jest ta sterylna podłoga wyłożona w naszym szpitalu. O, mamy nowe wieżyczki wybadane, świetnie. To teraz wybadaj proste protezy. Czym prędzej będziemy mieć te sterylne płytki. Jeśli będziemy mieć te sterylne płytki, e, szybkość zdobywania odporności na choroby oraz szansa na um, szansa na udaną jakąś, e, udane leczenie się zwiększa. E, masz jakieś... Nie masz nawet medycyny żadnej? Masz zwykłe leki. Świetnie, trzy leki kupimy, bo ja nie mam prawie nic. Lepsze to niż nic. E, sprzedam tobie oszczep, bo zupełnie potrzebny. Spodnie ze strusia. Nie, to niech będą. Hmm, nic więcej. Dobrze, trudno się mówi. Szkoda, że nie masz komponentów do sprzedania, ale na razie tych komponentów mamy dużo. trzydzieści dwa komponenty, sądzę, że spoko, na długi okres wystarczy. Czemu, Nate, ty idioto, jesz surowe mięso, gdy masz posiłki tutaj? Ja tego nie rozumiem.
Jakim cudem oni jedzą surowe mięso, gdy mają masę posiłków obok? Ja tego nie czaję, naprawdę. Posiłków mamy jedenaście. Czyli nie było tak, że tych posiłków brakło czy coś. Czujesz się strasznie, miętka, ciasne miejsce. Opinia mojego partnera half. Ale tak słaba ta opinia, chyba wam się nie powodzi za bardzo. Ciasne miejsce, bardzo wygodnie przynajmniej ci jest. Przerwany sen, brzydkie otoczenie. Zaraz cię przeniesiemy, miętka. Zrobimy ci szpital, będziesz sobie mogła leżeć gdzieś indziej. Nie rozumiem tylko, czemu Stark ciągle wstaje, mimo że on jest również chory. A miętka nie. Ile masz odporności na to? osiemdziesiąt... Dobra, dziewięćdziesiąt procent miętka ma? Co się stało? Um... Słyszałem dźwięk, jakby spadł gdzieś statek. Powinienem mieć powiadomienie, natomiast tego powiadomienia nigdzie nie mam. Ty nie żyjesz sześć dni. <gasps> Zwierzęta zostały te, y, zwariowały, w sensie szopy. Ale nie dostałem powiadomienia, nie wiem dlaczego. Szopy zwariowały. No ale dobrze, mamy tyle wieżyczek, to sądzę, że z szopami sobie cztery wieżyczki poradzą. Nie będzie z tym jakiś problem. Zaraz dorobimy jeszcze tutaj wieżyczki te takie mniejsze, w sensie te na mniejszy zasięg. Tylko Stark, Nate znaczy się, rób czym prędzej żarcie. Kogoś jeszcze dajmy kucharza, serio, ja potrzebuję więcej kucharzy. Um, kto jest ok kucharzem? Trzeci poziom minimum. Patton ma trzeci poziom, ale ty jesteś rolniczką. No dobrze, możesz gotować. Grasz w podkowy, świetnie, nie masz co robić innego. Ile nagrywamy? dwadzieścia dziewięć minut, dobrze. E, także, wszystko raczej dokończymy na następnym odcinku. E, ojej, Mikiego goni um, shop pracz. Dobrze, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować, a my się widzimy w następnym odcinku e, już jutro bądź też pojutrze. Trzymajcie się i cześć!